Już dosłownie na dniach urodzi.
Szybki update. Otóż udało mi się. Mam szafkę, która no jest na szerokość tego akwarium.
Jeśli chodzi o tą molinezję, no to tak jak widzicie jest w kotniku. Możecie mi napisać w komentarzu, dużo osób pisało, że jeśli molinezja jest spokojna, no to oznacza, że to już jest dosłownie ten poród za chwilę. Natomiast jeśli chodzi tutaj o akwarium, no to bardzo dużo z Was pisało mi, żeby ten zamek w ogóle wywalić, że no nie nadaje się do akwarium. Nie, tutaj zdania są takie podzielone. Jedna część osób pisze, że fajnie, no bo schronienie dla rybek, a jest druga właśnie część osób, która mówi, że akwarium to jest natura i zamek może krępować rybki, najlepiej sobie wstawić korzeń, więc tak chyba zrobię. Możecie mi napisać w komentarzu jakieś właśnie nazwy tych roślin, które są bardzo łatwe w utrzymaniu.
Pisaliście mi też o tych muszelkach, że nie nadają się zupełnie do akwarium, więc chyba je po prostu wyrzucę.
No tak jak widać tutaj przybliżę Wam, na tej właśnie dużo jest glonów. Pytaliście też o karmę, karmię je właśnie tym tropikalem. Tutaj dla glonojadów też jest właśnie coś takiego. Myślałem, że ją się no przyczepia do ścianki akwarium, ale to jest podobno coś takiego na dno. Ale powiem szczerze, że to mi się zbytnio nie sprawdza, no bo rybki to jedzą, a glonojady w ogóle się tym nie interesują, więc możecie mi dać protip, co wy używacie i jak tego stosować, bo może po prostu robię to źle. Temperaturę w akwarium mam 27-28 stopni. No, rybki wydaje mi się, że dobrze się czują, ale możecie napisać, jaką macie wy. Do tej rybki jeszcze w ciąży, no to ona jest tutaj drugi dzień w tym kotniku, nie chcę jej za długo trzymać. Nie wiem, czy to prawda, możecie mnie z błędu wyprowadzić, że podobno maksymalnie rybkę w kotniku można trzymać 4 dni. No ja mam taki plan, żeby co jakiś czas ją na kilka godzin wypuszczać, żeby ona sobie popływała i tam kontrolować mniej więcej co. Zrobię Wam kolejny update, już wydaje mi się rybka urodzi. Też tam będę miał do Was kilka pytań. Pokażę Wam, jak to w ogóle wygląda.